Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A pięć Online. I tak sobie jadę i czekam na jakieś, kurde, propozycje do napadu. Napadu na burdel, na bank, czy, czy coś, jakieś obrabowanie czegoś, akcji, bo potrzebuję pieniędzy. Kto tu do mnie kuźwa strzela? Nie, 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 nie zabijajcie mnie. Ja zrobię takiego trika tutaj fajnego. O, i mnie nie powinni teraz y, trafić. No i dorwę jakąś akcję. Tutaj na przykład już ktoś dzwoni, a ja cię nie chcę, tylko chcę tego kolesia, który mi wysłał tutaj zaproszenie. Wysłał mi tutaj zaproszenie na akcję. I widzimy się za sekundę. No i okej, jesteśmy już przyszykowani, yy, przy-, przygotujemy się do napadu. Yy, jaki ja tutaj chcę być? W garniturku, strój, yy, taki fajny. Nie opierdzielajmy, yy, będę, yy, będę gotów. Jestem gotowy. Yy, skok na, na coś tam, na coś tam, zdobądź śmigłowiec potrzebny do napadu, ochrona bla bla bla, trzyma go w porcie morskim. Mm, ciężko mówię, od razu będzie, bo zbytnio nie umiem latać. Yy, nie mam ogarniętego latania w tej grze jeszcze. Nie wiem, czy lata się myszką, steruje się, czy, czy na klawiaturze. I don't know tego. Yy, Tego I don't know, I don't know, nie wiem. Okej, no jak standardowo wychodzi gangsta. Kurde, jaki sobie, jaki, jaki, jak, kurde, jaką mam muchę. Jaką mam muchę. Dobra, z kim ja muszę wsiąść? Chyba, chyba z nikim, więc jadę swoim samochodem. Nie, sam chyba muszę jechać, nie wiem.
Go to the Kuruma, my friend.
I don't...
Go to the Kuruma.
I don't know.
To the Kuruma.
No dobra. Wsiadaj. Tego gówna. No i okej, jedziemy na, na tą misję całą, no, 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 normalne na misję. Mamy do przejechania cztery kilometry. Nie oszukujmy się, że, że nie mało. Kurde, jak koleś, kurde, koleś ciśnie. A co to jest, kurna?
Za pojazd, kuźwa, jakiś kurwa, jakiś kurna. Przeklnąłem, kurna. Jakiś kurde opancerzony, kurna, ten. Yy, no. Czołg, kurda. Kurna, kurna. Pieczona. Okej, mniej więcej jesteśmy na miejscu. Musimy zarąbać ten helikopter. Za pierwszym razem to ciężko, żeby wyszło. Ciężko, żeby wyszło. Kuźwa, ja tu już muszę... Że ja tu, ja, że ja tu już muszę strzelać, kuźwa? Że ja tu już muszę strzelać do nich? Kurde, myślałem przez chwilę, że... Ale to nie, to, to nie, to nie samolot. To nie samolot. A, to nie samolot. Jak dobrze, że ten koleś ma opancerzony ten samochód, nie? Ale jak dobrze. Ale jak dobrze. Czemu ja nie mogę wziąć kuźwa innego pistoletu? Why? Dlaczego odbieracie mi taką przyjemność? No, przeciwnicy. Kuźwa koleś, podjedź tam do cholery. Podjedź tam. Okej, ściągamy tych Żydów. Jeden dead. O Jesus Christ, jaki, jaki rozpierdziel.
Get fucking in!
Wsiadaj pan i lecimy, kurde. Okej, dobra, ja nie prowadzę, jest dobrze. Ja nie prowadzę, yy, tylko że... O kurde, ale mam, ale mam działo do dyspozycji, nie? Ale mam działo do, do dyspozycji. Musimy tutaj chyba przebyć walkę powietrzną. Jakiego zooma mogę rypnąć, kurna. Walkę powietrzną, zniszcz ścigające śmigłowce. Okej, nie ma sprawy, tylko pokażcie mi je. Pokażcie mi je, bo ich kurna na razie nie widzę. No ale mam działko. Ale mam działko. Jeszcze powiedzcie, że się tu ammo nie kończy. Jesteśmy w domu, kurna. Jesteśmy w domu. No tu nie ma żadnych helikopterów. Tu nie ma żadnych helikopterów. Czy nie widzę bynajmniej. Na mapie coś tam gdzieś jest zaznaczone, ale tu zbytnio... No! O! O, mniej więcej. Kogo ten koleś tam widzi? A kogo ten koleś tam widzi? Kogo ten koleś tam widzi? No, bo chciałem postrzelać, kurna. Chciałem postrzelać.
Chciałem postrzelać, ale where? Gdzie ten kurna helikopter, bo go nie widzę? A, prze przeleciałem, fajnie. Prze, prze, przeleciałem. A tu jest... O, Jesus Christ, jesteś mój. Kurde, ja tam nie, dos nie dosięgnę tam do cholery. Ja tam kurna nie dosięgnę. Byś się tak mógł obkręcić tym helikopterem, to by było bardzo, bardzo fajnie. No i kurna... No nie, no nic nie mogę tam sięgnąć. Żeby nie było, że nic nie robię. Żeby nie było. Pasażerem helikoptera się nie wyprzedzić. Okej, fajnie, fajnie, ja to wiem. Fajnie, ja to wiem. A gdzie tu trzeba kuźwa lecieć? Jesus Christ. Czemu ten kuźwa kopci się z tego helikoptera? Jesus. No i niby... A tutaj mamy wylądować. Myślałem, że już mamy przelecieć tę górę zasraną. O, Jesus Christ. Y, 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 y. Ląduj, panie. Do góry nie mogę, tu nie mogę. Kuźwa po prostu... Smut jak nic. Jesus Christ, w końcu go rozwaliłem. Jesus Christ, jak nawalamy. Kurde, jaka nawalana, nie? Kurde, uciekł. Kurna, uciekł, ale y, powinien lecieć, powinien lecieć następny. Tylko że gdzie? Tutaj, dobra. Kuźwa, kto mi to skręcił? Jesus Christ. No nie mógł, nie mógł przeżyć ten gościu tym. Kuźwa, a jednak. Weź no koleś, odleć z tym. No nie sięgnę go tam, no nie sięgnę go i tyle, kuźwa. Pierdzielę, strzelam do następnego, niech tylko podleci. Ale where? Ale where? Jeszcze jeden został, no. Kurę, koleś wyląduje, to zima nas zastanie. Ale dobra, niech, niech robi to na spokojnie. Na spokojnie, a niech a, a wyląduje. Okej, część misji chyba zrobiona, ale to raczej nie koniec.
Okay, we got it from here.
Czy, czy tylko tyle? No strasznie easy, a tam kurde kasy było dwadzieścia dziewięć tysięcy za tą misję. A jednak, a jednak to tyle. Dostaliśmy srebro, hajs, hajs, pokażcie mi hajs. dwadzieścia pięć tysięcy przytulone, czyli mamy już razem chyba siedemdziesiąt. Chyba tak. Jeśli uda mi się y, zrobić jeszcze jedną misję, To, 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 to widzimy się za, za, za sekundę. No i okej, mamy next misję, mamy dostarczyć jakiś ładunek y, gdzieś tam, aby ułatwić późniejszy napad. Mm, które jestem? O, to mi się podoba. Y, to mi się podoba, a nawet jeszcze to. Okej. Gotowy do gry. I ciśniemy. Kurde, kasa, jaką możemy za to dostać, to pięćdziesiąt sześć tysięcy. Trzeba będzie tam trochę odjąć, pewnie może dos- możemy dostać tylko czterdzieści, ale kasa się przyda. Zbieram najpierw na dom, żeby mieć gdzie mieszkać. Żeby mieć, kurde, gdzie mieszkać i zaparkować samochód. I posadzić dupę. Dobra, zobaczymy, czy to wyjdzie tak easy jak za pierwszym razem. Oby, oby, oby. Dobra, czy ja mam jechać z kimś, czy sam? Obojętne, tak? Dobra, panie dzieju. O, ten ma najszybszy samochód. Jesus Christ. Jesus Christ. Ty gościu, kurde, gościu. Widać, że bogaty, no. Najszybszym samochodem. Mało kto się wozi. Mało kto się wozi. Jak to, kurde, wygląda? Jesus Christ, ile zegarów. Ile zegarów. Dobra. Nie, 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 nie podniecajmy się, tak? Samochód jak samochód, yy, też sobie pewnie kiedyś taki kupię za jakieś kilkanaście lat. No, mamy sześć kilometrów. Yy, mamy sześć kurna kilometrów. Widzimy się mniej więcej gdzieś. Widzimy się mniej więcej gdzieś na miejscu, bo czas goni, nie? Czas goni. Okej, dzień dobry, dobry wieczór z powrotem. Zostało nam kilometr do przejechania. Jak ten koleś dba o ten samochód, widzicie? Widzicie, jak ten koleś dba o ten samochód? Kurde, tu jedzie, tu zwolni. Tu, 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 tu niekiedy urwie, ale... Ale jeździ, kurde, przepisowo, nie? Jeździ przepisowo. Będziemy musieli czekać na jednego typa, który jest za nami. Pierwszy już dojechał. I także tego, nie? No i okej, dojechaliśmy w końcu, doczekaliśmy się na wszystkich. Bierzemy tu jakiegoś, kurde, nie taniego woza, opancerzony w nic. Jak jest w środku, kurde. Sama atrapa, ale... Sama atrapa, ale... Jakiś, kurde, porządny wojskowy. No okej, jedziemy. Koleś, wsiadaj. Kuźwa, na co czekasz? A na cóż czekasz? Nie wiem, którym tutaj się używa mikrofonu, żeby... Żeby, kurde, z nimi rozmawiać. No i następne... Wychodzimy z domu. Prze- do przejechania sześć kilometrów. Zajeżdżamy na miejsce. Do przejechania następne pięć. No po prostu zajebiście, nie? Po prostu zajebiście.
Jesus Christ, Jesus Christ. Jesus Christ, Jezu, Jezu. Można by tak jechać, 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 ale... Okej, i znowu, i znowu, i znowu jesteśmy na miejscu. Koleś się tu toczy. Koleś się tu toczy. czterysta, trzysta, dwieście metrów, sto i jesteśmy... Jesteśmy na miejscu. Co tu trzeba będzie zrobić? Pokażcie, co tu trzeba będzie zrobić. Jesteście blisko celu, trzymajcie się na zewnątrz. Okej, wyłaź. No wyłaź, żeż, kuźwa. A, że kamera, kurde, że kamera. Tutaj koleś jest ustawiony. Jeden. Tutaj koleś jest ustawiony jeden sam. Jeden sam, ale po co mi to? I tak ich rozrypiemy jak nic. I tak ich roz, rozrypiemy jak nic. Nie czytałem tego, tego, nie słuchałem tego Żyda. Yy, ale... No co, trzeba wysiąść. Yy, trzeba wysiąść. Yy, zakładamy marki, oczyść drogę.
Stay behind us.
Co tam pisze? Co tam pisze do cholery? Kurde, nie mam zooma, no. Yy, nie mam zooma. Dobra, lecimy, koleś strzelił, to ja też będę. Mm, to ja też będę, kurde. Alarm się już włączył. Aha. Aha, czyli że niepotrzebnie strzelał. Czyli że niepotrzebnie strzelał. Co zrobisz, nic nie zrobisz. One more. Okej, gdzieś wbijamy, ale nie wiem, czy...
Go fast, go fast.
Czy dobrze to robimy. Ponoć mamy tutaj wejść niezauważeni. Ale, aha. Jedzie jakiś samochód, nie wiem, czy trzeba przejąć, czy co? Czy trzeba przejąć? Na razie się schowajmy tutaj. Na razie się schowajmy.
Stay here.
osiem minut i pięćdziesiąt sekund y, zostało. Czy trzeba na razie chyba zostawić ten samochód, żeby przejechał i wprowadzić nasz samochód? Tak mi się wydaje. I don't know.
Nie wiem, czy poszedłby ktoś po samochód, czy nie? I don't know. I don't know. Okej, został ostatni... Yy, ostatni, kurde, koleś do ściągnięcia. Yy, Okej, oczyszczona droga. Yy, teraz trzeba będzie... Teraz będzie trzeba zrobić coś. Trzeba będzie zrobić coś, ale nie wiem co. Przecież oczyszczone. Yy, trzeba chyba wprowadzić, kurde, samochód. Koleś już jeden poszedł. No więc trzeba czekać. W końcu się udało, kurde. Po którymś tam razie dopiero udało nam się ogarnąć tą misję. Okej, żebym się tu tylko nie zabił. Żebym się tu tylko nie zabił. Hajsu, hajsu zbiorę, czemu miałbym nie zebrać? Okej, wsiadamy. Wsiadamy i musimy y, coś y, zrobić oczywiście dalej. Y, potencjalna działka, kurde. Czy hajs za tą, za tą misję dwadzieścia pięć tysięcy. Kurde, koleś, hakuj to. Wjeżdżamy. Jest, wjechałem sobie. Wjechałem sobie fajnie. No i uciekamy, nie?
Got car, my friend, to this car.
No i uciekamy. A jadę tym. Jesus Christ. A czemu nie mogę na przykład wsiąść, kurde, do tego osobnego? Niby dlaczemu? Niby dlaczemu? Dobra, opuszczamy chyba tą ruderę i będzie już po misji. Chyba że jeszcze nas ktoś będzie gonił niepotrzebnie. I don't know. Na razie nic nie piszę. No właśnie, będą nas chyba jeszcze atakować i trzeba będzie się bronić. Trzeba się będzie chyba jeszcze bronić, ale zobaczymy z czasem. Hmm. No na razie trzeba opuścić to gunwo. A co dalej? pięć minut zostało do, do końca misji. Trzeba się wyrobić, nie? Czy to oni jadą, czy nie? Yy... Aha, że takie, że oni nas nie poznali. Aha, no to... No to w tym odcinku to już tyle. Kurde, brąz dostałem, kuźwa. Przeze mnie było najmniej faili, faili i... I nic to nie dało, dostaliśmy brąz. Więc w tym odcinku to już tyle. Żegnam się z wami. Do następnego. Cześć.